Zarząd Transportu Metropolitalnego we współpracy z Politechniką Śląską prowadzi w terenie inwentaryzację siedmiu tysięcy przystanków.
Inwentaryzacja jest przeprowadzana od początku czerwca i jak dotąd przebiega sprawnie. Są w nią zaangażowani studenci Politechniki Śląskiej. Korzystają oni z aplikacji mobilnej, która została stworzona specjalnie dla celów inwentaryzacji. Studenci mają za zadanie zlokalizować stanowisko. W tym celu podchodzą do słupka przystankowego i wczytują swoją lokalizację. Studenci mają postępować zgodnie z aplikacją mobilną i zaznaczać elementy, które znajdują się na danym stanowisku przystankowym oraz określać ich stan techniczny. Do najważniejszych elementów stanowiska przystankowego należy słupek z tablicą oraz znakiem, wiata przystankowa, jak i peron i zatoka przystankowa.
Ewidencjonujemy wszystkie elementy przystanku. Oprócz wskazanych już wcześniej uwadze Z T M nie umykają gabloty, miejsca siedzące, tablice elektroniczne S D I P oraz udogodnienia dla niepełnosprawnych. Dane zebrane podczas inwentaryzacji naniesione zostaną na specjalną mapę. Następny etap to projektowanie jednolitego wyglądu. Nowe przystanki podniosą jakość obsługi podróżnych, w tym osób z niepełnosprawnościami.